No, może być sporowaty, nie? Widzisz, dzisiaj na mady, dzisiaj bez ochotki, tak?
Same mady, dwie mady mam.
No widzisz, no zależy.
W nocy tego lina na dwie mady.
No, zależy jak podejdzie, jak mu pasuje, nie? Ja na razie tam nic nie mam, ale zobaczę, posiedzę. O, czterdzieści pięć centymetrów ma.
Miarę ma. To jest ważne.
No, wymiar ma. Ja się nachapał dzisiaj, nie? <laughs>
O, chodź tutaj. Ale będę miał pozmotlane to wszystko, nie?
No może niekoniecznie, bo rybkę masz tam, a on jest tu.
Może teraz... Nie, ale to już ściągnął, wiesz? Zajebane, nie chcę przyjść.
No to nie leś, nie? Tego nie zapowietrzysz.
Dzień dobry.
Tego nie zapowietrzysz. Widzisz, na, na, na dwie białe mady. Pospałeś trochę?
No. Tak mi pojechał tutaj w tych madach, to już mogę teraz przez godzinę obrany zapomnieć. Tak mi tam pomówił teraz. Kurwa mać, mógł zrobić odjazd i chuj.
Wiesz, nie powiedziane, może więcej tutaj jest od razu i gorzej jak się zerwie, nie?
No.
Wtedy już możemy...
Ale teraz mu większy haczyk niż ostatnio.
Większy masz.
Ja już dzisiaj w nocy, no wiesz, bo na wędlarza się nastawiałem, nie?
Ja tego, co wyciągnąłem ostatnio po tobie, jak pojechałeś, nie? To mi całego przypona, a w domu dopiero przypon z niego wyciągnąłem. Wymieniłem przypon nad jeziorem, bo tamtego nie miałem możliwości wyciągnięcia w ogóle. Bo całym ogonem miał.
No widzisz. Ale ja ostatnio jak łowiłem, to łowiłem na, na osiemnastki haczyk.
No ten malutki miałeś.
Dzisiaj mam dziesiątkę czy dwunastkę trochę.
No na...
Trochę większy i trochę grubszy przypon, ale to będzie ten dziki, to będzie dziki czas.
O, to ci poszedł wszędzie teraz już. Już masz naplątane pewnie.
Ale to nie, bo to mam tam się jebane.
A, ale nie, to mi chodzi tutaj, żeby jeszcze ci idzie.
No to mam całe posmatlane, to wiem. Może przejdzie jeszcze obok. Patrz, no jebane, to będzie dziki czapek, nie?
To nie masz tego królewskiego pewnie.
Wieder auf der Matchroute.
Tak.
Mein Liebling.
Ja.
Meine zweite Frau.
Aber nicht wieder achtzehner Haken, oder?
Ja.
A wczoraj ja nie od szesnastej, od
sechzehner
Äh, jetzt habe ich, äh, jetzt habe ich zwölf, ein bisschen größer wegen die äh, Nacht, ne?
szesnastej wczoraj węgorz, lin, leszcz, jazia małego i teraz karp.
Ja.
Aber dem Schnur null zehn.
Jak po wyczuciu? Ma dwa?
Dwa. Nie ma dwa.
Nie ma, nie?
Będziesz podbierak?
To wezmę go.
A, to no. No.
Może ma, ale co, ja wiem, ile on może mieć.
czterdzieści pięć.
Spieler, ne, ja.
No dobra, to daj go tutaj jeszcze raz.
No. Jakieś czterdzieści pięć.
U mnie na razie stoi. <clears throat> Tu są wszystkie królewskie chyba na tym jeziorze.
Nie, ostatnio chyciłem sazana.
Sazana?
czterdzieści dziewięć. Ten dopiero wyrabiał na tym kiju. I jak ten mi odjechał, nie?
No to tamten na pewno.
To w połowie stawu się dopiero wyłożył.
No tamten jest grubszy trochę, nie?
No. O, nie za duży.
Ile?
czterdzieści dwa.
No, wymiar jest.
Już chuj, czekaj. Tam się okrągło. czterdzieści trzy nawet. Nie.
Ważyć nie będziesz, nie?
Nie, nie ważę. Ja nie ważę. No i tak no w domu potem palec zahaczany.
No delikatnie, no.
Kurwa, za sam, za sam czubeczek.
No ale prawidłowo, nie?
Stój ty dziwko.
I też miał z gruntu delikatnie, nie?
Ja.
Ale nie całkowicie, nie?
Nie, z gruntu.
Cał...
Ale nie miałem położony, o, bo ja mam taki, taki zestaw robię, nie?
No ja wiem, że to mam tak samo, że nie masz, masz tylko to oparte, a to jeszcze pływa.
To pływa, a to jest, to leży na dnie.
A to, no to ja to samo mam.
Za każdym razem jedna i ta sama metoda.
No.
Innej nie stosuję. Chyba że wyżej, za blisko ściągnę albo coś, że, że za fest wystaje, nie?
Mhm.
Że prze, prze, o ty dziwko. Że coś przerobię, nie? Że przeciągnę za fest. Patrz co za...
Ale przeważnie z tego co ja widzę, to wszystko chyba tak do dwóch kilo tutaj bierze, nie?
No ten, te dwa miałem takie czterdzieści dziewięć tutaj.
Mm.
Dwie sztuki, ale to takie. No jak to się tu zahaczyło, zaraz będzie dziura. I chuj jeszcze, nie? No to co? W głowę i do kibla.
No jak? Ale tam coś w tych krzakach znowu się rzuciło. Nie wiadomo co to jest, to jest szczupak, to jest karp.
Widzisz tutaj, mam tutaj tego lina i tego węgorza, abyś sobie zobaczyć.
No.
Jeszcze jednego węgorza mam.
Tak.
<laughs> Nie no, nie przy nim.
No tak. U mnie na razie stoi. Zobaczymy po co.